Gościem kultowych rozmów jest Przemek Pasek, warszawiak z Mokotowa. Dziesięć lat temu odkupił od miasta za symboliczną złotówkę starą barkę Herbatnik, która niszczała, stojąc dwanaście lat w porcie czerniakowskim. Miała zostać przeznaczona na złom. Celem działań założonej przez niego fundacji Ja Wisła jest ochrona dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego Wisły.
Czy wiesz, dlaczego Polacy odwracają się od wody? Mieszkańcy miast od rzek, ci, którzy mieszkają nad morzem, od morza. Czy mamy jakiś wodowstręt?
No trochę ta woda kojarzy się nam ze ściekiem po prostu, że woda, rzeka brudna, niebezpieczna. Taki mit y, gdzieś tam pokutuje w świadomości warszawiaków na pewno. Wisła kojarzy się z takim, jest utrwalony trochę taki obraz powiedzmy lat osiemdziesiątych. Zdechłe ryby, śmierdzące szmaty, i utopieni ludzie, i wiry, i brudna woda. I to jest taki tak mocno wryty w świadomość obraz, że, że ludzie nie potrafią się tego pozbyć.
W Wiśle są jakieś fajne ryby. Wiem, że chciałeś być ichtiologiem, to pewnie to sprawdzałeś.
Tak, no w Wiśle są fajne ryby. Najbardziej takie ciekawe to są ryby dwuśrodowiskowe, czyli takie, co żyją w morzu, a w rzece do rzeki wpływają po to, żeby złożyć jajka. I takich ryb mieliśmy w Wiśle kilka gatunków. Dzisiaj dzięki, tak, no, dzisiaj występującą w Wiśle rybą dwuśrodowiskową jest łosoś, który zaginął w Polsce pod koniec lat osiemdziesiątych.
To jakie to są?
Ostatnie stanowiska na Drawie wówczas zginęły. Ten łosoś w Wiśle już występuje. Kilka lat temu, stojąc pod jazem zapory we Włocławku, obserwowałem, jak cała rzesza srebrnych torped usiłuje sforsować jaz. Tam niestety nie ma działającej, czyli, czyli łososi ważące około dziesięć kilogramów, dużych takich, tak, powracających stado, które usiłuje wrócić na Wisłę Środkową.
Srebrnych torped, czyli...
Nie może, bo od siedemdziesiątego drugiego roku zapora stoi na Wiśle we Włocławku i, i jest nie do przebycia przez ryby dwuśrodowiskowe.
Mhm.
I, i to jest też, też ta, ta zapora była głównym, czy ostatnim może, ostatnią taką przyczyną wyginięcia najciekawszej ryby dwuśrodowiskowej, czyli jesiotra bałtyckiego, jesiotra ostronosego. To w czasach króla Stasia książka kucharska pod tytułem Kucharz Warszawski, osiemnastowieczna, zaczynała rozdział ryby słowami idź nad Wisłę albo poślij sługę, każ pałką ubić jesiotra. Bo w osiemnastym wieku wchodziło stado liczące prawdopodobnie około kilkuset tysięcy osobników, ryb, które dorastało, do, dorastały do trzech, czterech metrów długości, czyli tak, no można było Według przekazów dawnych rybaków, oczywiście przekazy ustne, mówią o tym, że, że Wisła niemalże gotowała się, wówczas woda się zatrzymywała w rzece, bo płynęło tak ogromne stado, że blokowało przepływ wody, że ogromne jesiotry wychylały się do połowy ponad lustro wody, rozglądając się za możliwością przepłynięcia, że tworzyły się korki z ryb, które ważyły do trzystu do czterystu kilogramów i było ich tak dużo, że e, no, nie mieściły się w rzece.
Czyli cała woda się ruszała wtedy.
To, to jest osiemnasty wiek, kiedy pływa, wpływały takie ogromne stada jesiotrów. Ryb bardzo ciekawych, bo pokrytych pięcioma rzędami pancerza chrzęstno-szkieletowego, żywiących się prze-, przeważnie roślinami, także wegetariańskie, takie potwory ogromne. E, I, i wchodzących z morza natarło do, do rzek, gdzieś właśnie tutaj środkowa Wisła, środkowa Narew, czyli powiedzmy okolice Warszawy, Karczewa, to były główne tarliska jesiotrowe. E, I co, dziewiętnasty wiek to od czasu założenia kolei do Rosji carowie rosyjscy żywią się wyłącznie jesiotrem, jesiotrem i kawiorem z Wisły, z Warszawy. A dzisiaj tego jesiotra nie ma, ale, ale trwa proces, od sześciu lat trwa proces przywracania jesiotra wiślanego i jest szansa, że powróci.
No i mamy początek dwudziestego pierwszego wieku, nie ma jesiotra, ale jest herbatnik.
No ale to jest yy, mało pływająca rybka.
A co to jest herbatnik?
Herbatnik to jest yy, taka mała barka. Wybrałem dwadzieścia czy tam szesnaście ton wody wiaderkiem i kiedy woda wybijała po prostu z dna takimi gejzerami, to yy, te dziury zapychałem czym mogłem, po czym narzucałem na to warstwę cementu, potem woda wybijała z tego cementu dalej, bo ponieważ lustro wody było wyżej niż dno barki zapadniętej w mole, więc musiałem wyrównać poziomy, więc zrobiłem to za pomocą plastikowych butelek od wody mineralnej znalezionych na śmietniku, którym obciąłem wierzchołki czy spody i wbiłem w tę taką kubkę cementu. Po prostu słup wody szedł w butelce, a cement wiązał wokół tego wieńcem. I kiedy cement związał, wystarczyło zakręcić butelkę i barka była szczelna. I w ten sposób, tak bardzo prymitywnymi metodami można było spowodować to, że barka została uszczelniona i kiedy podniósł się poziom wody, to ciśnienie ją po prostu podniosło do góry. To było rzeczywiście...
Ja myślę, że Adam Słodowy byłby z ciebie dumny.
Tak, to była trochę taka zabawa typu Adam Słodowy, ale to była fajna rzecz, bo, bo trochę była taka walka z taką totalną przeciwnością losu. Plan był w ogóle taki, żeby popłynąć herbatnikiem do Amsterdamu. Że czego? Wyjąć, wyskrobać, pomalować kanałami.
Morzem, kanałami z Polski do...
Z kanałem, tak.
do są, jest, są takie połączenia?
Wisłą, Wisłą do By... Tak, tak, oczywiście. Wisłą się płynie do Bydgoszczy, potem kanałem bydgoskim do yy, Odry, potem Mittellandem dookoła Berlina do, i to już cała Europa jest nasza wtedy. I w drugą stronę do Morza Czarnego też można byłoby popłynąć, gdyby nie Białoruś, która tam zlikwidowała fragment drogi wodnej w celach strategicznych, ale to jest też do pokonania. No w każdym razie plan był w ogóle taki, że właśnie, żeby popłynąć herbatnikiem do Amsterdamu i, i to była tylko taka impreza dla znajomych, żeby się zapoznali z barką. Bo wydawało mi się, że po prostu za tydzień tam włożę silnik od Mercedesa beczki i, i ta barka gdzieś popłynie.
E, no dopiero później się okazało, że ta barka nigdzie nie może popłynąć, bo ona ledwo w ogóle unosi na wodzie, bo jej dno ma grubość warstwy zardzy, zardzy, rdzy po prostu i, i, i nie ma prawa w ogóle pływać. Mimo to zaczęła pływać i, i, i na tej wodzie utrzymała się przez całą zimę i przez całą jesień, i przez całą wiosnę. I tak z tygodnia na tydzień po prostu tam zaczęły się zupełnie spontanicznie dziać imprezy, których nie planowałem, których, yy, które stały się dla mnie takim zupełnym no, wy, trochę wyzwaniem, tak? Bo ja, żeby je zorganizować, musiałem pożyczyć agregat prądotwórczy, samochód zorganizować, ogarnąć to wszystko i e, okazuje się, że tam nagle zaczęli przychodzić ludzie, których e, wcale tam nie zapraszałem, ale zaczęli tam się pojawiać i pytać się, co to jest za barka, co to jest za dziwne miejsce, jakieś schodki do wody, o co chodzi w ogóle i, i tak się to zaczynało w dwa tysiące trzecim roku.
Ale to bardzo brzmi wszystko rozrywkowo. Tymczasem z tego się zrodziła Fundacja JaWisła, z tego się zrodził poważny referat na poważnej międzynarodowej konferencji, który ty wygłosiłeś. Ja sobie zapisałem e, tytuł tej, tego wykładu, który wygłosiłeś, bo on jest bardzo interesujący. Barka Herbatnik z Portu Czerniakowskiego, nadrzeczna kultura off, realizacja przestrzeni publicznej na własną rękę.
Tak, bo to był rok dwa tysiące czwarty, kiedy Wisła dla miasta stołecznego Warszawy była odległą planetą. I kiedy, żeby porozmawiać o Wiśle, to odbijaliśmy się po prostu od, od wszystkich możliwych biur. Wszyscy byli bardzo mili, wszyscy byli bardzo mili i sympatyczni, ale mówili, no kurczę, to nie jest nasza kompetencja, to nie jest nasz teren, nie jesteśmy władni.
Nikt się tym nie interesował.
Tutaj e, chętnie byśmy coś zrobili, ale nie wiemy co.
Na tej konferencji kto oprócz ciebie przemawiał, kto brał udział?
Oj, to było, to było bardzo dla mnie stresujące, bo w ogóle w, nigdy w życiu nie brałem udziału w żadnej konferencji wcześniej e, i przygotowanie referatu e, dla mnie też było dosyć skomplikowane, bo to była pierwsza moja praca pisemna od matury, a od matury upłynęło już trochę lat. Na sali było bardzo dużo osób i wszyscy byli, bili brawo i byli bardzo zainteresowani. Potem wręcz kolejka ludzi stała do mnie, żeby ze mną porozmawiać. I w tej kolejce poznałem e, dzięki temu wielu ludzi. To nie byli e, młodzi, zakręceni ludzie na imprezie podczas koncertu, tylko to byli e, urzędnicy Ministerstwa Kultury, urzędnicy Urzędu Miasta, dyrektorzy biur, e, ważne osoby, które mówiły, że to jest ważny temat. Do mojej świadomości doszło to, że ofowe działanie na barce Herbatnik musi mieć formę prawną, bo do tej pory to był Przemek Pasek, Kasia Nowak, Piotr Zaczek i Maja Zaczek i to po prostu i grupa, czwórka znajomych, którzy robili jakieś wariackie rzeczy. Więc trzeba było założyć garnitur i tym garniturem stała się Fundacja JaWisła, czyli po prostu założenie organizacji pozarządowej, która jest zarejestrowana w K R S-ie, która ma statut, która ma zarząd i która, i która ma cele.
I która ma cele. A jakie są cele fundacji?
No, cele fundacji zostały określone bardzo szeroko, ale głównym celem jest Wisła. Wisła, żeby ją poznać, żeby ją polubić, żeby się z nią zbliżyć, żeby ją szanować i żeby ludzie nauczyli się o nią, nauczyli się tej Wisły i dbali o nią.
Wiesz, jak patrzę na ciebie, to robisz wrażenie spokojnego, miłego człowieka, a słyszałem, że niektórzy twierdzą, że jesteś arogantem, wywołującym awantury, szczególnie z przemysłowcami, którzy nad Wisłą chcą budować na przykład ładne osiedla, apartamentowce, biura.
Ja przyznam się, że czasami się potrafię zdenerwować i powiedzieć e, trochę niekorporacyjnym językiem e, w twarz komuś, co o nim myślę, i to czasami bardzo niefajnie wychodzi, żałuję tego. E, ale też nie pracuję w korporacji, tylko pracuję nad Wisłą i, i tak się niestety zdarza. Ubolewam z tego powodu i przepraszam tych, których obrażam.
Ale dlaczego masz taką jazdę na tych ludzi, którzy coś próbują zbudować nad Wisłą?
Ale to jest nieprawda, bo nikt nad Wisłą nic nie próbuje zbudować. Ja nie mam nic przeciwko tym, którzy chcą zbudować nad Wisłą. Nigdy w życiu nie protestowałem przeciwko żadnej budowie czegokolwiek nad Wisłą. Natomiast Fundacja Ja Wisła w ramach realizacji swoich celów statutowych, czyli między innymi ochrony przyrody, staje w poprzek różnym przestępcom, którzy niszczą przyrodę nadwiślańską.
Przestępcom?
Przestępcom. Tak, dlatego że składowanie odpadów, czy wysypywanie odpadów w ilościach kilkuset tysięcy ton w obszarze chronionym typu Natura dwa tysiące czy rezerwat przyrody jest zabronione nie tylko ze względów ochrony środowiska, przez prawo ochrony środowiska, ale też przez prawo wodne, ze względu na ochronę przeciwpowodziową miasta.
No ale jeżeli to jest zabronione, to po co, jaka rola fundacji? Od tego są władze, które powinny no, egzekwować przepisy.
Powinny.
I nie robią tego?
No nie robią tego niestety.
A dlaczego?
To jest y, bardzo śliski temat i nie wiem, czy powinienem się w tej sprawie wypowiadać publicznie, bo to jest temat, którym
Ale ty wiesz dlaczego.
ja wiem, dlatego że ja się spotkałem z tym bezpośrednio. Spotkałem się z tym bezpośrednio i najbardziej bezpośrednio spotkałem się w dwa tysiące ósmym roku wiosną chyba. Wtedy w Wawrze, w Warszawie, przy ulicy Droga Golfowa, jeden z wielkich biznesmenów w branży energetycznej z Wawra, który wydzierżawił tam ogromny teren Skarbu Państwa za bezcen, zaczął tam zwozić, czy pozwolił na zwożenie na swój teren ogromnych ilości odpadów. W ciągu kilku miesięcy teren o powierzchni czterdziestu do pięćdziesięciu hektarów, czyli duży teren, został zasypany warstwą od półtora do sześciu metrów odpadami.
Stał się śmietniskiem praktycznie.
Ziemia i gruzy z budowy i różne rzeczy takie.
Mhm.
Ale tam nie wolno powiedzieć niczego, ze względu na to, że jest obszar Natura dwa tysiące.
Czyli co to znaczy, że jest obszar Natura dwa tysiące?
I chronione siedliska ptaków, czyli wówczas fizycznie podczas tego y, wydarzenia wypłoszony został z gniazda bielik, który pierwszy raz usiłował gniazdować orłan, mówiąc szczegółowo.
Mhm. Orzeł bielik.
Nie jest orzeł, orzeł jest u nas w Polsce tylko jeden przedni, a to jest mhm.
Mhm.
orłan. Jest bardzo bliskim kuzynem, tylko nie ma owłosionych nóg, opierzonych.
Mhm.
O, orłan, ale jest bardzo podobny do orła. Bielik jest w naszym godle.
Mhm.
E, I usiłował wówczas tam gniazdować na, na, na drzewie. Niestety został e, wypłoszony przez spychacze, które po prostu zasypywały starorzecza setkami ton odpadów i nikt kompletnie nie reagował. Tak? To się nie zdarzyło jednej nocy, to trwało przez kilka miesięcy. My tam co roku prowadzimy, czy ja tam co roku prowadzę wycieczki, więc po prostu <laughs> doszliśmy z taką wycieczką w miejsce, które na jesieni jeszcze wyglądało normalnie, a wiosną po, po zimowej zwałce było po prostu księżycowym krajobrazem. I, i wówczas, e, co, wówczas złożyliśmy zawiadomienie do prokuratury w tej sprawie, e, złożyliśmy zawiadomienie do Urzędu Miasta w tej sprawie, a ja w swojej naiwności wówczas e, wybrałem się i spotkałem się z właścicielem firmy, która była wykonawcą tych prac. I rozmowa z tym panem, który do tej pory, ta firma działa, jest jedną z największych firm, która wywozi odpady budowlane z Warszawy, przekonała mnie do tego, żeby się tą sprawą już więcej nie zajmować. I w tej sprawie wszystkie postępowania zostały umorzone zarówno przez prokuraturę, jak i przez prezydenta miasta stołecznego Warszawy Hannę Gronkiewicz-Waltz, która chociaż mogła jednym swoim podpisem zmusić przedsiębiorcę w trybie administracyjnym do usunięcia tych odpadów, umorzyła postępowanie. Zdumiewające zupełnie.
A to prawda, że ktoś ci groził?
Ten pan, rozmawiałem z nim i podczas rozmowy jakby sugerował mi na tyle bezpośrednio różne sytuacje, które mogłyby się wydarzyć, czy scenariusze w moim życiu, czy w życiu moich bliskich, żeby przestać się zajmować tą sprawą. I też fundacja, ani ja osobiście dalej się tym nie interesowałem i nie zajmowałem się tym. I to wysypisko dalej tam funkcjonuje i podejrzewam, że będzie funkcjonowało dalej.
A ty chciałeś tymczasem stworzyć Muzeum Wisły.
No, fundacja miała bardzo ambitne cele, bo mi się wydawało, że można zmienić świat wówczas, że to jest takie ważne i potrzebne, że wszyscy nam pomogą. I, i tak na początku takie miałem wrażenie, bo na początku w dwa tysiące piątym roku, jak pamiętam, zaczęło się od takiej imprezy pod tym Big Jump. Zadzwonił do mnie Jacek Bożek z klubu Gaja, którego znałem tylko i wyłącznie z mediów, jako człowieka, który się zajmuje ochroną przyrody gdzieś na południu Polski.
Mhm.
Opowiadając mi o wydarzeniu, które ma uczcić ramową dyrektywę wodną i taki projekt, który mobilizuje wszystkie kraje Unii Europejskiej do tego, żeby w dwa tysiące piętnastym roku wszystkie rzeki były czyste w naszym, w naszej Europie i że co roku odbywają się kąpiele w rzekach tego samego dnia w całej Europie, wszyscy wchodzimy do rzek. I przekonany przez niego Zadzwoniłem do Urzędu Miasta, z którym wcześniej nie miałem prawie nic wspólnego. W ogóle odkryłem, że istnieje Biuro Promocji Miasta, o czym nie wiedziałem. Udałem się do niego, do Pałacu Kultury. Spotkałem się z dyrektorem, którego widziałem pierwszy raz na oczy i w ciągu pięciominutowej rozmowy udało mi się go przekonać do tego, żeby Urząd Miasta wsparł taką inicjatywę i żeby zrobić imprezę pod tym Big Jump przy wsparciu miasta i w ciągu piętnastu minut sprawa była ustawiona.
Big Jump, czyli wielki skok do wody.
Wielki skok do wody, tak, że warszawiacy wracają nad rzekę. Pamiętam, że to było kilka dni dosłownie na przygotowanie, w ostatnim momencie. Była, impreza była mega improwizowana, ale na płycie desantu zrobiliśmy duży koncert. Zrobiliśmy jakiś tam...
Na płycie desantu, czyli w miejscu, gdzie miał miejsce desant w czasie Powstania Warszawskiego, tak?
Na płycie desantu... E, tak, to w miejscu, gdzie jest pomnik, płyta upamiętniająca tragiczne wydarzenia września tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Na płycie Czerniakowskiej.
Ale desantów było więcej i miały miejsce w wielu miejscach w Warszawie, natomiast jest to jedno z miejsc desantu, tak, środek Czerniakowa, który nie istnieje obecnie. Natomiast to jest taki wielki plac.
Podobno ludzie mieszkający nad Wisłą y, mają coś wspólnego, mają wspólne y, elementy charakteru.
Ci, którzy mają kontakt taki z Wisłą bezpośredni, tak, trochę coś takiego jest.
A na czym to polega?
Yy, uzależniają się. To jest, jest w Wiśle taki jakiś drive uzależniający i jak ktoś tam z tą Wisłą za dużo macza w niej łapki, to, to potem nie może się odkleić. Spotykałem w Porcie Praskim starych kapitanów, staruszków, którzy przychodzili codziennie po prostu, żeby zobaczyć, jaki jest poziom wody. Po co oni tam przychodzili? Po prostu musieli. No.
Słyszałem, że zamierzasz budować drewniane barki.
Zbudowałem kilka drewnianych łodzi i też drewnianą krypę, taki prom do przewozu krów i wozów przez Wisłę.
Przewozu krów teraz w dwudziestym pierwszym wieku przez Wisłę są mosty przecież.
Tak. Są mosty, ale y, tu chodziło o ochronę umiejętności ludowych szkutników ze wsi Basonia na Lubelszczyźnie, którzy przez wieki budowali takie drewniane promy o wymiarach dwanaście na trzy metry, żeby przewozić krowy przez Wisłę. I, I ta umiejętność w zasadzie zanikła w latach dziewięćdziesiątych dzięki naszemu projektowi, który wsparł minister kultury w dwa tysiące ósmym roku. We wsi Basonia zatrudniliśmy ostatnich żyjących majstrów, takich średnia wieku siedemdziesiąt lat, do zbudowania jeszcze raz krypy i po dwudziestu latach oni, oni tą krypę zbudowali, po dwudziestu latach przerwy. I to zapoczątkowało restytucję zawodu. Czyli dzisiaj we wsi Basonia jest firma Szkutnictwo Basonia i młody chłopak, który, którego wówczas pamiętałem, że na przystanku autobusowym zajmował się konsumpcją wina i paleniem marihuany, dzisiaj ma firmę i, i produkuje łódki i nie wyrabia się z zamówieniami. I bardzo dobrze z tego żyje. I ceny łódek w Basonii skoczyły od tamtego czasu czterokrotnie w górę. I pół Warszawy zaopatruje się w łódki we wsi Basonia na Lubelszczyźnie.
Pół Warszawy. I co te pół Warszawy robi z tymi łódkami?
No pływają, pływają po Wiśle, tak.
Tak jak w dwa tysiące piątym roku Łódź Stwora była pierwszą drewnianą łodzią, która pojawiła się w Warszawie po wielu latach przerwy, tak dzisiaj na Wiśle jest kilkanaście, myślę, że za kilka lat będzie kilkadziesiąt drewnianych łodzi. Stała się po prostu moda. Powstała moda na posiadanie drewnianych łódek, żeby pływać po Wiśle.
No to teraz y, pomarz sobie, jak byś chciał, żeby wyglądała Wisła w Warszawie?
Chciałbym, żeby Wisła w Warszawie była czysta w całości, żeby Urząd Miasta wydawał dziesięciokrotnie większe pieniądze niż dzisiaj na stałe utrzymanie i sprzątanie Wisły. To jest pierwsza, najważniejsza rzecz, dlatego że jeżeli się prowadzi wycieczkę nad Wisłą i na przykład zabieram dzieciaki ze szkoły nad Wisłę, a tam jest śmietnik, to dzieci nie, nie chcą przyjść później, tam drugi raz. Tam powinno być zawsze czysto i posprzątane. To jest pierwsza absolutnie ważna rzecz. Ścieżka edukacyjna powinna być wokół całej Wisły w Warszawie. To jest trzydzieści kilometrów długości, raz dwa brzegi. To jest niebagatelny obszar sześćdziesięciu kilometrów długości.
A plaża?
No, plaże pomału się odradzają, co prawda w sposób taki sztuczny, bo po prostu jest przywożony piasek ciężarówkami.
No w Paryżu też tak powstaje przecież plaża i jest bardzo popularna.
Tak, ale w Warszawie mieliśmy przed wojną plaże naturalne, tylko że no niestety wojna i powstanie warszawskie to jest, miasto wyprodukowało wówczas ogromne ilości odpadów w postaci gruzów. I te gruzy to nie tylko kopiec na Czerniakowie, to nie tylko Stadion Dziesięciolecia, który kopiec Stadionu Dziesięciolecia, tak, to jest nasyp na, daw- na dawnej mm, pastwisku skaryszewskim, nie tylko, nie tylko górki na Szczęśliwicach, ale też zasypanie całego śródmiejskiego odcinka Wisły.
Stoi na gruzach.
I to są gigantyczne wysypiska gruzów, które wówczas miasto zdeponowało w Wiśle i te plaże zanikły przez to. I, i dzisiaj no, to jest praktycznie niewykonalne finansowo, żeby to wszystko odkopać z powrotem, więc gdzieś tam pod stadionem, na Saskiej Kępie, przy zoo, piasek jest po prostu przywożony ciężarówkami i pewnie tak będzie. Natomiast jeżeli ktoś ceni sobie naturalne plaże, to można pojechać do Wilanowa rowerem, piętnaście minut ze Śródmieścia i plaże mają trzy kilometry długości i sto do stu pięćdziesięciu metrów szerokości. Można pojechać do Ciszycy kawałeczek dalej, gdzie jest plaża pięć kilometrów długości, dwieście metrów szerokości. I tak wyglądają nadwiślańskie plaże. W Józefowie podobnie. To są ogromne, piaszczyste przestrzenie, którym plaże morskie w ogóle nie ustępują i, i są naprawdę przepiękne.
Tak myślę sobie, że gdyby Wisła miała duszę i nagle zamieniła się w piękną dziewczynę, to pewnie by cię uścisnęła, bo jesteś jej przyjacielem.
No mam z Wisłą bardzo intymne relacje, więc yy, ściskamy się dosyć często.
Dziękuję.
Dziękuję.